Żeby zrobić chińską herbatę, to trzeba najpierw wszystko umyć i ogrzać. Oczywiście nie takiego czajnika się używa, ale ten jest akurat wygodny. Nas jest sześciu, to tu jest główny czajniczek. Tak, tak. Wszystko ładnie musi być umyte. I to wrzącą wodą najlepiej. Tak. No i teraz najważniejsza rzecz. Z tego wszystkiego wszyscy będziemy pić z takiego małego czajnika. Tiosufi czas jest.
Wiem, ancora prima.
Tak. Herbatka. I teraz trzeba umyć herbatę. Czyli tak, wlewa się wody, zamyka się i natychmiast trzeba ją wylać. To jest mycie herbaty. Mycie herbaty. Żeby była czysta. No i teraz już robimy pierwsze zaparzanie, które trwa mniej więcej minutę, zależy jaką kto mocną lubi. Możemy półtorej zrobić. Tak. Będziemy przygotowywać teraz. Czekamy minutę, czy tam półtorej minuty. Tu się zatyka.
Nie, jest two or three.
Teraz lejemy tę herbatę. Już za długo trochę była trzymana.
A, is this.
Ale będzie dobra. Ja na przykład lubię mocną. Proszę bardzo.
Dziękuję. Najpierw wąchać.
Najpierw trzeba powąchać.
Fajne? Mhm.
Oczywiście tak głośno się nie pije, bo to, to jest bardzo nie, niegrzecznie tak. No i tak to wygląda.